I konie ruszyły. Dobrze, Suwenir tutaj przy kanacie, ale już wyprzedziła go Uza. Uza prowadzi, za nią, za nią jest tutaj Suwenir. Blisko jest również Jarzębina. To wszystko konie z jednej stajni przy kanacie tutaj dobrze przyspieszył Dabirknight, a ostatnia źle ruszyła Sofronia i ona galopuje na ostatniej pozycji. Konie mają do pokonania jeszcze jakieś tysiąc dwieście metrów i na prowadzenie już wyszedł Chandalar. Chandalar prowadzi, lekko galopuje. Tutaj próbuje go gonić Uza, ale nie daje rady. Przy wewnętrznej tam Suwenir się uplasował na miejscu czwartym, piątym. Sofronia jest ostatnia, ale już doszła do stawki. A Chandalar ucieka i ma przewagę trzech, czterech długości nad Uzą. Na trzeciej pozycji Dabirknight. Taka jest czołówka. Potem przy wewnętrznej Suwenir. Od pola galopuje Jarzębina. No i na prostą wyprowadza Chandalar. Zjeżdża tutaj uczennica do kanatu. Zbliża się do niej finiszujący, finiszująca Uza przy kanacie i Uza obejmuje prowadzenie, ale jeszcze poprawia Chandalar i tam w walce jest również Dabirknight i Dabirknight teraz jest pierwszy. Do, do celownika pozostało jeszcze dwieście pięćdziesiąt metrów. Dabirknight, lekko Chandalar i tam cały czas jeszcze walczy Uza. Uza tymczasem poszła teraz do przodu i ona wygra ten wyścig. Uza o drugie miejsce walczą Chandalar i Dabirknight.